Cześć. Witaj. Zapraszam do wysłuchania tej historii. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. James nigdy nie należał do ludzi owładniętych paranoją. Ufał Leonie tak, jak ufa się własnemu sercu. Bez pytań, bez podejrzeń, bez szukania pęknięć tam, gdzie wszystko wydawało się monolitem. Mieli piękną historię, z tych pisanych na zawsze. Byli parą, której wielu zazdrościło, zjawiali się z uśmiechem na urodzinowych przyjęciach i wymieniali porozumiewawcze spojrzenia w chaosie codzienności dorosłego życia. Ale tego późnego popołudnia, siedząc na kanapie w salonie, James poczuł, jak coś w nim pęka. Gavin, jego najlepszy przyjaciel od czasów studiów, wpadł bez zapowiedzi. Miał bladą twarz, jego oczy unikały kontaktu, a głos, zwykle pewny, drżał, jakby niósł ciężar niemożliwy do udźwignięcia. James pomyślał, że to jakaś osobista sprawa. Może strata, może zła wiadomość, ale nie był gotów na to, co miało nadejść. Gavin chodził po pokoju w tę i z powrotem, przeczesując dłonią włosy, jakby próbował uporządkować myśli, zanim wypowie je na głos. Nagle zatrzymał się i spojrzał na Jamesa z wyrazem twarzy, w którym mieszały się wina, ból i lojalność. Słuchaj, widziałem wczoraj wieczorem Leonę w barze niedaleko Jefferson Street. Nie była sama. James zmarszczył brwi zdezorientowany. Okej, z kim była? Z jakimś facetem. Byli bardzo blisko, rozumiesz? Naprawdę blisko. Cisza, która zapadła po tych słowach, była tak gęsta, że zdawała się ściskać powietrze w pokoju. James nie odpowiedział. Patrzył tylko na Gavina, czekając na więcej, licząc na logiczne wytłumaczenie, które zdejmie ciężar z tego zdania i zamieni je w zwykłe nieporozumienie. Ale Gavin kontynuował. Całowali się, James. W sposób, którego nie da się pomylić. To nie był buziak. To nie był długi uścisk. To było intymne. Coś, czego nie robisz ze zwykłym przyjacielem czy kolegą z pracy. Przysięgam, nie chciałem w to wierzyć. Ale stałem tam, na chodniku i patrzyłem, próbując znaleźć inne wyjaśnienie. Nie było go. Słowa Gavina docierały do niego powoli, jakby każda sylaba była gwoździem wbijanym w zwolnionym tempie. Świat Jamesa na chwilę się rozmył. Poczuł, jak żołądek mu się zaciska, dłonie pocą, a ciało ogarnia uczucie swobodnego spadania, jakby leciał bez końca w otchłań, która jeszcze pięć minut temu nie istniała. Chciał krzyczeć, chciał zaprzeczyć, chciał powiedzieć, że Gavin pomylił Leonę z kimś innym, ale rozpoznał to spojrzenie na twarzy przyjaciela. Spojrzenie kogoś, kto mówi prawdę, nawet jeśli ma ona złamać komuś serce.
James wziął głęboki oddech, próbując nad sobą zapanować. Jego myśli pędziły w tysiącu kierunków. Czy były jakieś znaki, jakieś zmiany w zachowaniu Leony? Dystans? Dziwne wymówki? Nic nie przychodziło mu do głowy. Nic, co miałoby sens. Wręcz przeciwnie. W ostatnich dniach wydawała się nawet bardziej czuła, bardziej obecna, słodsza, jakby próbowała coś zrekompensować. To sprawiło, że żołądek Jamesa skręcił się jeszcze mocniej. Jesteś pewien? Zapytał ciężkim głosem. Gavin tylko skinął głową, a w jego oczach malował się smutek. Chciałbym nie być, ale widziałem to. I wiem, że gdyby sytuacja była odwrotna, zrobiłbyś dla mnie to samo. Zaufanie jest jak zamek. Buduje się je latami, ale wystarczy jedno pęknięcie, jedno jedyne, by cała konstrukcja runęła. James nie wiedział, co robić. Nie wiedział, czy powinien od razu skonfrontować się z Leoną, czy płakać, krzyczeć, czy po prostu się rozpaść. Wiedział jednak, że potrzebuje odpowiedzi i nie chciał ich usłyszeć z ust nikogo innego niż ona sama. Tej nocy nic nie powiedział. Udawał, że wszystko jest w porządku. Zjedli razem kolację, rozmawiali o błahostkach, a Leona wydawała się normalna, naturalna. Ale teraz, z umysłem w stanie najwyższej gotowości, James zaczął dostrzegać szczegóły, które wcześniej przeoczył. Sposób, w jaki zerkała na telefon, wymuszony uśmiech, gdy mówił coś bardziej intymnego, ulotną nieobecność podczas ważnych rozmów. Nic nie krzyczało o uwagę, ale teraz wszystko wydawało się podejrzane. I w tej ciszy, w tym napiętym spokoju James podjął decyzję. Nie skonfrontuje się z nią. Jeszcze nie. Chciał dowodów, chciał pewności. Chciał zobaczyć prawdę na własne oczy, żeby gdy nadejdzie czas, mieć w ręku wszystkie karty. I po cichu zamierzał zainstalować w samochodzie Leony lokalizator G P S. Nigdy nie wyobrażał sobie, że zrobi coś takiego, ale z drugiej strony nigdy nie wyobrażał sobie, że zostanie zdradzony. Wpatrując się w sufit sypialni w środku nocy, James zdał sobie sprawę, że coś już się w nim zmienia. Jakby umarła w nim cząstka niewinności, a na jej miejsce wkradła się cicha, niemal okrutna determinacja, by odkryć, jak daleko posunęła się kobieta, którą kochał i z kim. Nie miał pojęcia, co go czeka. Następnego ranka James obudził się z uciskiem w klatce piersiowej i ciężką głową, jakby całą noc uciekał przed niewidzialnym pożarem. Kawa na stole stygła nietknięta, podczas gdy on wpatrywał się w przestrzeń, przytłoczony decyzjami, które miał podjąć tego dnia. Czuł się zdradzony, ale wciąż chciał, potrzebował zobaczyć to na własne oczy. Słowa Gavina nie wystarczyły. Wyobraźnia nie wystarczyła.
Chciał surowej prawdy, bez miejsca na wątpliwości. Wsiadł więc do samochodu, uruchomił silnik i w milczeniu pojechał do małego sklepu z elektroniką samochodową po drugiej stronie miasta. Wybrał najbardziej dyskretne miejsce, z dala od wszystkich, którzy mogliby go znać. Poprosił sprzedawcę o pomoc, nie zdradzając zbyt wielu szczegółów. Powiedział tylko: potrzebuję lokalizatora pojazdów. Małego. Muszę go monitorować w czasie rzeczywistym z telefonu. Sprzedawca pokazał mu kilka opcji, a James wybrał najmniejszą, najcichszą i najbardziej niepozorną. Zapłacił gotówką. Nie poprosił o paragon. Wyszedł ze zwykłym opakowaniem w kieszeni kurtki i planem tykającym w jego głowie jak mechanizm zegarowy. Tego wieczoru Leona była w domu, z ręcznikiem owiniętym wokół głowy, opowiadając o nowym kosmetyku do pielęgnacji skóry, który kupiła. James udawał zainteresowanie, śmiał się z jej żartu i grał dalej z wprawą wyszkolonego aktora. Idę wziąć prysznic, powiedziała, znikając w korytarzu, podczas gdy on skinął głową i uśmiechnął się lekko. Wtedy jego serce zaczęło walić. Z lokalizatorem w dłoni poszedł do garażu, stawiając kroki pewnie, ale cicho. Otworzył drzwi samochodu zapasowym kluczykiem, który trzymał od pierwszych miesięcy ich małżeństwa. Nocna cisza zdawała się drwić z niego. Każdy drobny dźwięk, skrzypnięcie drewnianej bramy, pisk metalowej klamki, odbijał się w jego uszach niczym krzyk. Otworzył schowek, a następnie boczny panel obok siedzenia pasażera. Myślał o umieszczeniu urządzenia pod siedzeniem, ale ostatecznie zdecydował się schować je dyskretnie za panelem środkowym, między przewodami stereo a jednostką klimatyzacji. To było ciasne, niewidoczne miejsce. Idealne. Gdy tylko skończył, usłyszał kroki w korytarzu. Zamarł. Jego krew zamarzła w żyłach. Serce waliło jak oszalałe. Przez chwilę obawiał się, że Leona skończyła prysznic wcześniej i idzie do garażu. Stał w całkowitym bezruchu, z ciałem napiętym, z mięśniami twardymi jak kamień. Usłyszał otwierane drzwi do kuchni, a może to był tylko wiatr. Potem stłumiony dźwięk odkręcanego kranu. Może była tylko w kuchni. Może chciała napić się wody. James nie był niczego pewien, poza tym, że musi skończyć i wyjść. Oddychając najciszej jak potrafił, zamknął panel, wytarł odciski palców rękawem koszuli i ostrożnie wysunął się z samochodu, starając się nie hałasować przy zamykaniu drzwi. Każdy krok w stronę salonu wydawał się testem na życie i śmierć. Kiedy w końcu przekroczył próg domu, usłyszał, jak Leona woła. Kochanie, widziałeś moją szczotkę do włosów?
James przełknął ślinę, wymusił uśmiech i odpowiedział. Może jest w łazience w korytarzu. Używałaś jej tam wczoraj wieczorem, pamiętasz? Podziękowała mu, a on poczuł w środku falę ulgi. Było blisko. Zbyt blisko. Od tej nocy telefon Jamesa stał się przedłużeniem jego oczu. Aplikacja G P S pokazywała ruchy samochodu Leony w czasie rzeczywistym, jakby siedział cicho na tylnym siedzeniu, obserwując wszystko. Przez pierwsze trzy dni nie działo się nic nadzwyczajnego. Leona wychodziła do pracy, wracała późnym popołudniem, gotowała obiad i kładła się wcześnie spać sama. Żadnych objazdów, żadnych przystanków, żadnej widocznej zdrady. Jej rutyna była przewidywalna, wręcz nudna. James zaczął we wszystko wątpić. Może Gavin się mylił. Może naprawdę widział jakąś inną kobietę. A może ona wyczuła, że coś jest nie tak. Czy wyczuwała jego czujne spojrzenie, jego udawany ton? Czy grała w tę samą grę? Ale czwartej nocy wszystko się zmieniło. James leżał na kanapie, wpatrując się w ekran telefonu, kiedy Leona weszła już w makijażu, w niebieskiej sukience, której nie widział od miesięcy. Wychodzę dziś wieczorem z dziewczynami, coś prostego, jakiś bar, żeby się zrelaksować, powiedziała, chwytając torebkę i uśmiechając się, jakby nie miała nic do ukrycia. James grał dalej, udając zaskoczenie i mówiąc swobodnie. Baw się dobrze. W chwili, gdy wyszła, odczekał dokładnie trzy minuty. Złapał kluczyki do samochodu, pojechał równoległą ulicą i włączył lokalizator na desce rozdzielczej. Samochód Leony kierował się prosto do centrum miasta. Bez wątpienia. To był ten sam bar, który opisał Gavin. James zaparkował dwie przecznice dalej, naciągnął czapkę, aby nie zwracać na siebie uwagi i pozostał w oddali, obserwując. Ulica tętniła życiem. Śmiech, muzyka, migoczące światła. Zobaczył, jak Leona wysiada z samochodu i wchodzi sama do baru. Pół godziny później wyszła w czyimś towarzystwie. Mężczyzna był wysoki, ubrany w skórzaną kurtkę, szedł pewnym krokiem. James poczuł, jak żołądek mu się przewraca. Po cichu podążył za nimi na parking, gdzie wsiedli do ciemnego samochodu zaparkowanego w cieniu. Nie był pewien, czego się spodziewać, ale obserwował. Wtedy przed jego oczami rozegrała się najgorsza scena w jego życiu. Leona wsiadła na tylne siedzenie. Mężczyzna zaraz za nią. Tam, w mroku parkingu, samochód zaczął się kołysać. Szyby zaparowały. Ich sylwetki poruszały się w sposób, który nie pozostawiał żadnych wątpliwości. James zamarł. Jakby czas się zatrzymał. Jakby cały świat zatrzymał się tylko po to, by być świadkiem tego przerażającego spektaklu.
Wściekłość paliła go w piersi. Bez namysłu podszedł do samochodu, oddychając ciężko, i uderzył w tylną szybę. Postacie w środku zamarły. Szyba powoli się opuściła. Oczy Leony rozszerzyły się, gdy go zobaczyła, a zanim zdążyła wypowiedzieć słowo, James zaczął klaskać, z gorzkim, drwiącym uśmiechem rozciągniętym na twarzy. Brawo! Powiedział jak ktoś, kto kończy odrażające przedstawienie. Mężczyzna zaskoczony otworzył drzwi i uciekł. Leona w szoku naciągnęła na siebie sukienkę, próbując się zakryć, ale było już za późno. James odwrócił się i odszedł. Nie powiedział ani słowa więcej. Ból mówił sam za siebie. Ten obraz zostanie z Jamesem na zawsze. Leona półnaga, całkowicie zdemaskowana, spiesząca się, by się zakryć, podczas gdy on klaskał z rozdartą piersią i sercem w strzępach. Mężczyzna uciekł jak szczur, nawet nie oglądając się za siebie, a Leona została tam, drżąca, zagubiona, niezdolna wypowiedzieć ani słowa. James odszedł, nie słuchając wymówek, nie szukając wyjaśnień. Nie zostawił miejsca na wątpliwości. To była czysta prawda. Zobaczył ją bez filtrów, bez usprawiedliwień, bez domysłów, tylko rzeczywistość. I bolało to bardziej niż jakikolwiek koszmar. Leona nie wróciła tej nocy do domu. Siedziała w samochodzie przez prawie pół godziny, nieruchoma jak posąg. W pogniecionej sukience z twarzą ukrytą w dłoniach. Nie szlochała głośno, ale drżała, jak ktoś, kto stracił grunt pod nogami. Dźwięki ludzi wokół niej nie docierały. Jakby świat zamilkł, by patrzeć na jej upadek. Kiedy w końcu uruchomiła silnik i odjechała, nie pojechała do przyjaciółki ani do mieszkania Dereka, tego samego mężczyzny, który niedawno uciekł. Jeździła bez celu przez prawie dwie godziny, płacząc cicho, zagubiona we własnych wyrzutach sumienia. Skończyło się na tym, że zasnęła w samochodzie, zaparkowanym na stacji benzynowej, z twarzą w rozmazanym makijażu, z sercem zmiażdżonym przez winę, która przyszła zbyt późno. Po raz pierwszy poczuła dokładnie to, co James będzie czuł w następnych dniach. Zdradzona przez samą siebie, bo wiedziała. Wiedziała, że James ją kochał. Wiedziała, że był lojalny, że nawet zmęczony i czasem milczący, był mężczyzną, który zawsze stałby po jej stronie. Ale w pewnym momencie wybrała drogę najmniejszego oporu, tę najbardziej tchórzliwą. Następnego ranka wróciła do domu. Jamesa już nie było, łóżko było nietknięte. Jego ubrania zniknęły z szafy. Jego szczoteczki do zębów nie było już w łazience. W każdym kącie krzyczała nieobecność, która mówiła: widziałem wszystko, a teraz to koniec. Zadzwoniła do niego raz, drugi, siódmy. Bez odpowiedzi. Wysyłała krótkie wiadomości, potem długie, a na końcu desperackie. Nic.
James zniknął, jakby wyparował. Ale wiedziała, że to nie złość kazała mu zniknąć. To była samoobrona. Próbował oddychać, a ona była burzą. Spędziła cały dzień na kanapie w salonie, z podkulonymi nogami, z twarzą ukrytą w poduszce. Nie jadła, nie odbierała telefonów. Wciąż na nowo odtwarzała każdy krok, który mogła zrobić inaczej, myśląc o tym, jak wiele straciła, nie mówiąc, nie prosząc o pomoc, nie mając odwagi powiedzieć, czy czuję pustkę. Proszę, zobacz mnie znowu. A kiedy zapadła noc, wiedziała. Wiedziała, że nie wróci. Wiedziała, że wszystko, co zbudowali, rozpadło się na ich oczach. I teraz została tylko cisza. Cisza, którą sama stworzyła. On, po drugiej stronie miasta, podpisywał już papiery, które miały to wszystko zakończyć. Bez krzyków, bez kłótni, tylko ból i kropka na końcu historii, której żadne z nich nigdy nie myślało, że napisze. Czego Leona nie wiedziała, a może wiedziała, ale wolała ignorować, to fakt, że ta małżeńska tragedia, rozprzestrzeniająca się teraz jak powolna trucizna, zaczęła się na długo przed tamtą nocą w samochodzie, na długo przed pocałunkiem w barze, a nawet przed jej kawą z Derekiem. Zaczęło się od kogoś, kogo zawsze uważała za nieszkodliwą, jej najlepszej przyjaciółki, Chelsea. Chelsea była osobą, która zawsze wiedziała, co powiedzieć. Zabawna, lojalna, pełna życia. Taka, która sprawia, że czujesz się żywy nawet w najciemniejsze dni. Leona ufała jej jak samej sobie. Dzieliły się sekretami od czasów studiów. Ale tym razem rada, której udzieliła Chelsea, niosła ze sobą coś mroczniejszego. Coś, co jak Leona powoli miała sobie uświadomić, było ostatnim pchnięciem w przepaść. Stało się to podczas zwykłego lunchu w małej restauracji, gdy na stole stały puste butelki po winie. To wtedy Chelsea poruszyła ten temat po raz pierwszy. Leona wspomniała, że czuje dystans do Jamesa. Koniec z czułymi gestami. Koniec z intensywnymi spojrzeniami, spojrzeniami. Ich rozmowy przypominały zadania administracyjne. Wszystko kręciło się wokół rachunków, maili, spotkań. Nie było miejsca na pasję, nawet na pożądanie. A między jednym a drugim łykiem wina Chelsea spojrzała na nią z uśmiechem i zapytała: a myślałaś o tym, żeby znowu porozmawiać z Derekiem? Leona zmarszczyła brwi, zaskoczona. Co? Dlaczego? Bo on nigdy o tobie nie zapomniał. Wpadliśmy na siebie kilka tygodni temu. Wrócił do miasta. I zgadnij, o co pierwsze zapytał. Czy jesteś szczęśliwa? Leona roześmiała się, próbując ukryć dyskomfort, jaki wywołały te słowa.
Zawsze był dobry w robieniu dram. Chelsea pochyliła się, opierając łokcie na stole, jakby dzieliła się zakazanym sekretem. Powiedział mi, że za tobą tęskni. Poważnie, że jesteś jedyną kobietą, z którą kiedykolwiek myślał o ślubie. Te słowa odbijały się w umyśle Leony przez wiele dni. Wiedziała, że jest bezbronna. Czuła się niewidzialna we własnym małżeństwie. Ale wiedziała też, że Derek był typem mężczyzny, który wiedział, jak wśliznąć się przez pęknięcia. Zawsze wiedział, gdzie uderzyć, a tym razem przyszedł z zachętą kogoś, kogo Leona uważała za siostrzaną duszę. Tak to się stało. Pierwszy S M S, pierwsza wymiana spojrzeń, pierwsza kawa, pierwszy błąd. Ale nigdy nie dowiedziała się, co tak naprawdę stało za tym spotkaniem. Kilka dni po tym, jak została przyłapana przez Jamesa i patrzyła, jak jej życie się rozpada, Leona poszła odnaleźć Dereka. Potrzebowała odpowiedzi. Nie tylko by zrozumieć, co zrobiła, ale także by zrozumieć, czego on tak naprawdę chciał. Czy chodziło tylko o przyjemność, czy za jego uwodzicielską postawą krył się inny motyw. Znalazła Dereka w skromnym barze, z dala od ciekawskich spojrzeń. Wyglądał na spokojniejszego, niemal pogodzonego, jak ktoś, kto już zaakceptował swoją rolę w tej historii. Kiedy Leona usiadła, między nimi zapadła ciężka cisza, aż w końcu przerwała ją prostym pytaniem, które niosło w sobie wszystkie jej wątpliwości. Dlaczego pojawiłeś się akurat teraz? Derek nie zawahał się. Bo Chelsea się ze mną skontaktowała. Oczy Leony rozszerzyły się w zdumieniu. Co masz na myśli, Chelsea? Przyszła do mnie, powiedziała, że jesteś smutna, że czujesz się samotna, że za mną tęsknisz, że nadal o mnie myślisz. Powiedziała, że może gdybym się pojawił, zdałabyś sobie sprawę z tego, co tracisz, tkwiąc w tym starym małżeństwie. Leonie na sekundę zabrakło tchu. Przyłożyła dłoń do ust, niepewna, czy powstrzymuje złość, wstyd czy szok. Ona ci to powiedziała? Derek skinął głową. Powiedziała, że w gruncie rzeczy potrzebujesz tylko impulsu, że to, co mieliście z Jamesem, to już nie była miłość, tylko wygoda. A ja byłem duchem, który wciąż w tobie żył. Nic nie powiedziała, oczy zaszły jej łzami. Zdrada Chelsea bolała prawie tak samo jak jej własna. Ale dlaczego to zrobiłeś? Wiedziałeś, że jestem mężatką. Wiedziałeś, że to może wszystko zniszczyć. Derek oparł ramiona na stole, patrząc jej w oczy z rozbrajającą szczerością.
Bo jestem w tobie zakochany. Zawsze byłem. Ale to, co zrobiłem, było złe. Próbowałem być z tobą, niszcząc twoje życie i życie mojego najlepszego przyjaciela. Chelsea też zawsze była moją przyjaciółką, Leono. To wszystko jest jednym wielkim bałaganem, a ja wszedłem w to, wiedząc, że to pułapka. Skuliła się na krześle, zaciskając usta. Wstyd był teraz przytłaczający, ale zanim zdążyła cokolwiek powiedzieć, Derek kontynuował. Ale wiesz co? Wyświadczyłaś mi przysługę. Leona podniosła na niego zdziwione spojrzenie. Przysługę? Westchnął ze zmęczeniem. Bo gdyby James naprawdę cię kochał, czy walczyłby o ciebie? Nie wiem. Czy by ci wybaczył? Może. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że gdybyś ty naprawdę go kochała, nie zrobiłabyś tego, co zrobiłaś. A gdyby on naprawdę był dla ciebie odpowiednim mężczyzną, to nigdy by się nie wydarzyło. Została wam już tylko skorupa czegoś, co kiedyś było piękne. My tylko przyspieszyliśmy koniec. Potrząsnęła głową w geście zaprzeczenia, ale w głębi duszy wiedziała, że w jego słowach kryła się prawda, jakkolwiek bolesna. Czego Leona jeszcze nie wiedziała, to że największe odkrycie, to, które miało wszystko zmienić, dopiero miało nadejść. W dniach po rozmowie z Derekiem Leona czuła się jak opuszczony dom po burzy. Każde wspomnienie z Jamesem raniło jak stąpanie po rozbitym szkle. Śmiech w kuchni, pocieszające uściski po ciężkim dniu, szepty planów w ciemności, wszystko to legło w gruzach. Próbowała iść naprzód, ale poczucie winy krążyło wokół niej jak duch. A gorszy od nieobecności Jamesa był brak jej samej, bo w głębi duszy nie poznawała już tego, kim się stała. Dlatego nalegała na to ostatnie spotkanie. Nie po to, by go do czegokolwiek przekonać, nie by błagać o powrót, ale dlatego, że musiała stanąć twarzą w twarz z osobą, którą skrzywdziła. Musiała być może prosić o przebaczenie, patrząc prosto w oczy temu, którego złamała. Dzwoniła dziesiątki razy, wysyłała wiadomości, które ignorował. Próbowała przez rodzinę, przez wspólnych znajomych, aż pewnego dnia otrzymała coś, czego się nie spodziewała. Krótką wiadomość z nieznanego numeru. Zaledwie trzy słowa. Spotkamy się jutro. Następnego dnia, późnym popołudniem, dotarła pod wskazany adres. Była to stara, niepozorna kawiarnia przy cichej ulicy. James już tam był. Miał na sobie prostą koszulę, kilkudniowy zarost i poważny wyraz twarzy, ale wydawał się silniejszy, jakby pewniej stąpał po ziemi, jakby mimo bólu odnalazł pod stopami stały grunt. Leona usiadła, początkowo nie mówiąc ani słowa. Cisza między nimi była gęsta. W końcu wzięła głęboki oddech i powiedziała: Nie jestem tu, by o cokolwiek prosić. Wiem, że zniszczyłam coś, czego nie da się naprawić. Chcę tylko, żebyś wiedział, że to wszystko naprawdę mnie zmieniło. I przepraszam.
James nie odpowiedział od razu. Wziął łyk kawy i spojrzał na filiżankę, jakby szukał odpowiedzi na jej dnie. Ja też się zmieniłem, Leono. Sprawiłaś, że spojrzałem na siebie, na wszystko, co ignorowałem. Prawda jest taka, że oboje błądziliśmy od dłuższego czasu. Ty po prostu postanowiłaś pójść dalej, nie mówiąc mi o tym. I to, to bolało najbardziej. Kiwnęła głową, a po jej policzkach już spływały łzy. Nie proszę o nic, James. Nawet o przebaczenie. Chciałam cię tylko zobaczyć ostatni raz i podziękować, bo mimo wszystko byłeś najlepszym, co mnie w życiu spotkało. Uśmiechnął się smutno. Nauczyłaś mnie, czym jest miłość, ale nauczyłaś mnie też, czym jest miłość do samego siebie. I dzisiaj wybieram siebie. Wstała w ciszy. On również. Przez chwilę patrzyli na siebie, jak dwoje obcych, którzy kiedyś byli dla siebie całym światem. Ale gdy Leona odwróciła się, by odejść, w drzwiach kawiarni pojawił się ktoś nieoczekiwany. To była Chelsea. Czas jakby zamarł. James nie zareagował, tylko patrzył na nią ze spokojem kogoś, kto wreszcie widzi pełen obraz. Leona wpatrywała się z szeroko otwartymi oczami. Chelsea podeszła do nich. Wyglądała poważnie, bez makijażu, wyraźnie zdenerwowana. Kiedy stanęła przed nimi, powiedziała coś, czego nikt się nie spodziewał. James, przyszłam tu, bo jest coś, o czym musisz wiedzieć. Coś, o czym nie wie nawet Leona. Ja... Ja to wszystko ukartowałam z Derekiem, bo byłam w tobie zakochana. Powietrze jakby zniknęło. Wiedziałam, że jeśli popchnę Leonę w stronę jej byłego, jest duża szansa, że popełni błąd. Wykorzystałam to. Okłamałam ją, zmanipulowałam. A kiedy ty się dowiedziałeś, pomyślałam, że może gdy już będzie po wszystkim, spojrzysz na mnie. Leona cofnęła się o krok. Co ty zrobiłaś? Chelsea, drżąc, spojrzała na przyjaciółkę. Nigdy nie mogłam znieść, że jesteście razem. Zawsze mówiłam, że to nieszkodliwa zazdrość, ale to była obsesja. James wziął długi, głęboki oddech. Teraz wyglądał jak ktoś, kto wreszcie zobaczył całą tę brzydką, bolesną układankę. Więc o to w tym wszystkim chodziło. Byłem tylko nagrodą w grze, którą sobie stworzyłyście. Chelsea zaczęła płakać, ale on nie czekał. Odwrócił się i pewnym krokiem wyszedł z kawiarni, nie oglądając się za siebie. Zostawił za sobą dwie kobiety, dwie wersje tej samej rany, dwie przeszłości, które już do niego nie należały. James nie wrócił ani tego dnia, ani w następnym tygodniu, ale jedno było pewne. Zostawił za sobą coś więcej niż zrujnowane małżeństwo. Zostawił ciężar prób zrozumienia tego, co nie miało sensu i dzięki temu odnalazł coś, co niewielu udaje się znaleźć po takim bólu. Spokój. Bo czasami największym zwycięstwem jest po prostu wyjść cało z miejsca, w którym próbowano cię złamać.